Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na kwiecień 2020 roku dla osób spod znaku wagi. To są pakowania kart, z których będę to czytanie robić. Tarot z innego świata. Mam wrażenie, że chyba wszyscy się czujemy teraz, <laughs> jakbyśmy w innym świecie żyli. A na pewno ku temu to zmierza. I tarot wróżek. Rzadko używam tej talii, bo niewygodnie się te karty tasuje, ale one są oczywiście piękne, pięknie wydane. No i ta nazwa. Proszę Państwa, to będzie czytanie ogólne dla wagi, natomiast osoby zainteresowane czytaniem szczegółowym, prywatnym dla siebie, proszę o kontakt na mój adres mailowy, który znajduje się w opisie filmu. Pod filmem również znajduje się numer konta dla osób, które zechciałyby wesprzeć moją pracę na kanale, doceniając to, że nie wrzucam reklam. To oznacza jednocześnie, że ja na kanale w ogóle nie zarabiam i jakby nie przerywam tych filmów reklamami, ale jeżeli ktoś zechciałby, to będę wdzięczna. Dobrze. Przechodzimy do czytania dla wagi. Waga w kwietniu. Dziewiątka monet. Pięknie się zaczyna, ponieważ dziewiątka monet mówi o tym, że jesteście na właściwej drodze do spełnienia marzeń. To mogą być kwestie finansowe, bo to, tak jak widzicie Państwo, to jest drzewo, które pięknie obrodziło. Natomiast oczywiście nie tylko o to chodzi, to może być spełnienie marzeń w każdej innej dziedzinie, osiągnięcie tego celu czy tego poziomu, o którym marzymy. Myślę, czy mi się te karty zmieszczą tutaj. Dobrze. Co Wam może stanąć na drodze? Pomóc lub przeszkodzić? Kapłanka. No to jest właśnie dwójka wielkich arkan i na dwoje babka wróżyła. Dosłownie. Kapłanka jest trochę wróżką, na której z moich talii kapłanka siedzi przy talii kart, przy kuli takiej, co to się tam czyta, tak? Natomiast to jest karta tajemnic, niewyjaśnionych spraw, ale też intuicji. Czyli może czegoś nie wiemy, ale może coś czujemy, może to nam podpowie. Tu jest jeszcze jakby zalecona medytacja, czyli wsłuchanie się w siebie, tak? Czyli bardziej duchowość, bardziej wyczucie niż analiza. No, waga jest znakiem powietrznym, więc wy lubicie mieć wszystko przeanalizowane, rozpatrzone za i przeciw. Natomiast tutaj jest takie wskazanie, żeby to, czego nie widać, może poczuć, może gdzieś pierwsza myśl jest taka, której nie należy gdzieś odsuwać. Tej swojej intuicji gdzieś tam nie spychać gdzieś daleko, tylko posłuchać, co ona ma nam do powiedzenia.
Przyczyny obecnej sytuacji. Umiarkowanie. Piękna to jest karta tak naprawdę. To jest karta spokoju, to jest karta wyciszenia, to nie ma takiego wychylenia w żadną stronę. Nie jest źle, nie ma może fajerwerków, ale jest spokój, jest równowaga, jest taki błogostan, taki, powiedziałabym, takie, o, nawet tutaj jest trzecie oko, proszę zauważyć. Z tym mi się to od razu skojarzyło, tak, żeby widzieć jeszcze pozazmysłowo. Tak więc tutaj jest taki balans, upragniony balans. Dlatego może jesteście na dobrej drodze, może właśnie dlatego, że zaczynacie słuchać swojej intuicji, trochę się zajmować duchowością, czy trochę dopuszczać może tą duchowość, tak? Ze względu na to, że to nie jest w waszej energii i może być wam trudno, to jednak być może dopuścicie coś, co nie jest takie do zbadania szkiełkiem i okiem. Co przechodzi do przeszłości? No właśnie brak równowagi, ale w tym wypadku dwójka mieczy mówi też o decyzji. No i teraz tak, była ta decyzja czy nie było? Bo w dwójce mieczy bardzo trudno decyzję podjąć, a to dlatego, że nie widzimy lub nie chcemy wszystkiego zobaczyć. Wszystkich danych nie chcemy dostrzec, co byłoby dla wagi, powiedzmy, bardzo nietypowe. Dlatego, że waga musi mieć wszystkie po prostu argumenty za i przeciw rozważone. No i to już przechodzi do przeszłości, więc prawdopodobnie jakieś decyzje podjęliście i już ten brak równowagi się zakończył. Czyli brak zdecydowania w tym wypadku. Zobaczymy, co dalej, o czym myślicie. Głupiec, myślicie o czymś zupełnie, zupełnie nowym. W każdej dziedzinie to może być. Może być nowa praca, nowy związek, nowe miejsce zamieszkania, absolutnie coś nowego, ale ta karta też mówi o dzieciach, więc niektórzy mogą być po prostu skupieni na dzieciach. Co jeszcze? W tej karcie jest taki skok na głęboką wodę, taki ruch do przodu, który właściwie nie wiemy, jak się skończy, bo to może być krok w przepaść, to może być krok, nie wiem, po gładkim, różnie. To jest ryzyko, ale wy myślicie o tym, żeby to ryzyko podjąć. To jest takie pójście w ciemno. Być może właśnie to ryzyko się opłaca, bo kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, a tu wygląda na to, że wy zmierzacie ku takiemu spełnieniu marzeń jednak. Natomiast najczęściej jednak ci, którzy ryzykują, spełniają marzenia, tak? Co w najbliższym czasie?
Ósemka mieczy. Natomiast znowu tutaj wraca wasza natura. To znaczy już zaczyna się analiza, już zaczynają się argumenty przeciw, już nie wiem co zrobić, już uwięzienie w myślach, tak? Tutaj jest nawet uwięzienie przez strach, uwięzienie w energii lęku. To do niczego nie prowadzi, bo w energii ósemki mieczy niczego mądrego nie można wymyśleć. I o ile macie ochotę zaryzykować, to tutaj już przychodzi analiza, tak, już znowu nie wiem co zrobić, nie wiem, którą drogą iść. Znowu wracacie wy w swojej tej naturze. Przypominam, że to Wam może pomóc. Nie przeanalizowanie wszystkiego dokładnie, argumenty za i przeciw, kartka podzielona na pół, tu są plusy, tu minusy, nie. Co ja czuję? Co mi podpowiada moje wnętrze, moje serce, jak tokolwiek nazwać, trzecie oko, możemy to nazywać jak chcemy. Byle nie zablokować się w tym pójściu naprzód przez takie myśli, które mówią, że dochodzimy do ściany. Wasza postawa, wasze nastawienie, księżyc, może i marzenia, może i intuicja i być może z tego skorzystacie. To są bardzo podobne karty wbrew pozorom. Księżyc to też są tajemnice, to jest karta ryb. Księżyc to jest także intuicja, to są wróżby, to jest też takie życie między dwoma światami, realnym i tym takim duchowym światem odrealnionym. Jeszcze tego nie pokazałam tutaj na tej karcie kapłanki, bo jeszcze raz powtarzam, to są bardzo podobne w energii karty. Tutaj też księżyc jest nad jej głową. Jasna kolumna, ciemna kolumna. To jest dzień i noc. Realność, odrealnienie, rzeczywistość, marzenia, tak? Więc wy jesteście jednak w tej energii, ale będąc znakiem powietrznym, gdzieś tam zawsze was kusi, żeby wszystko tam przemyśleć, wszystko przeliczyć, przeanalizować. Dlatego tutaj może jest ta chęć, żeby coś zmienić. Dobrze, wasze otoczenie. Król monet, który tutaj jest przedstawiony jako autorytet, czyli tak, możecie mieć przy sobie osobę, która wam doradzi, która wam pomoże, nawet finansowo. To może być osoba, od której w jakiś sposób zależą wasze Finanse, wasza sytuacja zawodowa, być może wasza sytuacja mieszkaniowa, dlatego że to jest osoba, która ma pewną pozycję wypracowaną. To jest osoba, która się już czegoś dorobiła, to jest król, czy jest to osoba w dojrzałym wieku, on już coś posiada, on już ma jakieś osiągnięcia, być może, bo to jest autorytet, czyli to nie musi być tylko kwestia pieniędzy, dorobek to nie tylko pieniądze, tak? Może być autorytet naukowy, może być dobrym doradcą, możecie mieć do niego zaufanie, może to być wasz ojciec, ktoś z rodziny czy przyjaciel, któremu absolutnie ufacie, tak? Ale wiecie, że jakby od tej osoby może coś zależeć, dlatego że ona może wam doradzać, pomagać, bo to jest raczej postać pozytywna. Wasze nadzieje lub obawy. No i teraz tak, czy wy się obawiacie, czy wy się nie obawiacie? Bo wy chcecie iść w nowe, ale żeby w nowe iść, to trzeba, żeby to stare się wypaliło, spaliło już do końca. Niech zostanie popiół, a wy wtedy wkraczacie na nową drogę życia. Natomiast wy się trochę obawiacie, że no nie ma tak łatwo, że idę w nową drogę życia, a to stare dalej stoi. No i tego się obawiacie, tej zmiany, czyli tej najtrudniejszej chwili, która jakby musi nastąpić przed tym, zanim ten kurz opadnie, tak? Czyli że ta wieża się musi spalić, zawalić, jakkolwiek to nazwiemy, żeby ta nowa droga życia zaistniała. Czyli zarówno mogą być to wasze obawy, jak i nadzieje, że jednak w nowe ruszycie. W ogóle macie bardzo dużo wielkich arkan. 1, 2, 3, 4, 5. Już jest 5 kart wielkich arkan. Duże zmiany przed wami. I paź kielichów. Tutaj pokazane jako narodziny, ale paź kielichów to jest nowa miłość, nowa przyjaźń, nowa znajomość, otwarcie się, właśnie otwarcie serca, właśnie uczuć, emocji, tego wnętrza, tej duchowości. To jest początek. To jest początek drogi, nowej drogi waszego życia. To każdy paź to jest początek. Tak naprawdę uczymy się czegoś. Niektórzy tak już bardzo praktycznie to zinterpretuję, że niektórzy mogą poznać kogoś nowego, jakąś nową znajomość zawrzeć, która taka obiecująca może być, ale także Może być to związek romantyczny, możecie kogoś młodszego poznać, może to być coś takiego, co powoduje taki dreszczyk motyle w brzuchu, ale jeszcze jakby sobie po tym nic nie obiecywać, bo to jeszcze nie jest ten etap. Natomiast może być ciekawie, jeżeli otworzycie się, bo tak naprawdę to są karty dzieci, więc u niektórych to może iść w tym kierunku. Ach właśnie, na rodzinę. No więc u niektórych to może rzeczywiście się pokazywać karta dziecka. Czy dziecko, tak? Dobra. Okej, no pytam o tą kapłankę, dlatego że zaznacza się silnie ta energia intuicji. Jeżeli dążycie do tego, żeby zarobić albo osiągnąć coś, to uważajcie, ale właśnie tu mówię, bardzo intuicja jest, na straty, na... To nie jest kradzież, ale chociaż w jednej talii ta karta, na tej karcie jest pokazany złodziej, który okrada kogoś. Piątka monet to jest strata. Czyli użyć gdzieś tam takiego wyczucia, bym powiedziała, trzeba mieć wyczucie, żeby nie stracić i narazić się na straty. To może różne rzeczy oznaczać. No jeżeli ktoś na przykład inwestuje, to dzisiaj trzeba mieć duże wyczucie. Zawsze trzeba pewnie mieć duże wyczucie. No ja nie jestem inwestorem, ale żeby nie stracić, a zwłaszcza w obecnym czasie, kiedy jest jak jest. Karta głupca. Cesarz. Cesarz i ten król monet jest to bardzo podobna energia. Energia autorytetu, energia osoby dojrzałej, energia osoby doświadczonej, mądrej, zarządzającej też mądrze. Chcielibyście zacząć nową drogę, która w rezultacie doprowadzi Was do jakiegoś poziomu, do jakiegoś awansu i tak dalej. No wiadomo, że jak idziemy do nowej pracy, to zaczynamy od odbierania telefonów albo parzenia kawy dla prezesa, tak? Natomiast no od czegoś trzeba zacząć, żeby prezesem zostać potem i żeby się tego dorobić. Albo żeby prezes nas tak wspierał, że nasz awans, naszą poprawę sytuacji, nie wiem, mieszkaniowej, finansowej jakoś popycha do przodu. Bo to jest osoba z zewnątrz. Ósemka mieczy, as buław. Wy się cały czas obawiacie albo analizujecie, czy to coś zacząć. A wygląda, że zacząć.
As buław mówi, zaczynaj, ale wy uwięzieni w strachu, co ja mam zrobić, bo ja wszystkiego nie wiem, bo ja nie wiem, czy ja nie stracę. No nie wiesz, ale trochę intuicji, trochę się dowiedzieć, może poradzić i tak dalej, ale na pewno nie rezygnować, dlatego że się boję, tak? Albo jeżeli się boję i nie wiem, co zrobić, tak jak w dwójce mieczy, to się poradzić kogoś, kto ma doświadczenie i wtedy zdecyduję, inwestuję czy nie inwestuję, ale blokowanie się na strachu do niczego nie prowadzi. No jest ósemka mieczy, ta sama karta. Wy po prostu nie wiecie, co was czeka i się obawiacie. Czy ten król monet może wam pomóc? To jest osoba spod znaku byka, panny lub koziorożca, ale tak mocno się do tego nie przywiązujcie. Jeszcze a propos znaków, to tutaj mamy strzelca, ryby, barana, siódemka monet. Jeżeli wy na coś czekacie, no właśnie też na pieniądze może być, ale nie tylko. No może ta osoba wam pomóc, może ta osoba wam pomóc. Jeżeli nie pomóc tak stricte fizycznie, że na przykład, nie wiem, wykłada jakieś, inwestuje, wykłada jakieś pieniądze czy coś, to przynajmniej może was merytorycznie wesprzeć, doradzić coś, ma doświadczenie, coś może jakieś znajomości, tak? I gdzieś tutaj może, bo wy na coś czekacie, ale wy strasznie zablokowani jesteście, żeby to coś zacząć robić. No muszę o tą wieżę zapytać, bo to u was jest, no wy nie, no mówię, wy nie wiecie, co zrobić, którą drogą iść. Chciałabym iść i boję się. To jest na tej zasadzie. Chcę coś nowego zacząć, ale się martwię, czy się gdzieś tam nie poślizgnę. No niestety. Ale wygląda na to, że chyba za tym pójdziecie. Pójdziecie za sercem. Zobaczymy, czy pójdziecie. Słońce. Dobra. Mam wrażenie, że <clears throat> pójdziecie za głosem serca, za tym, czego chcecie, za marzeniem, za tym, co zobaczycie wreszcie w pozytywnych barwach. Natomiast niektórzy mogą poznać kogoś nowego, nową osobę. Może to być młoda osoba, może być osoba młoda duchem, bardzo romantyczna, bardzo uczuciowa, bardzo wrażliwa. Może to być osoba spod znaku raka, skorpiona lub ryb albo lwa. Może być fajnie, miło, romantycznie, wesoło.
Możecie kogoś poznać, chciałam powiedzieć gdzieś w słonecznym miejscu, chociaż teraz może i pogoda jest ładna, ale no wyjazdy raczej w tym momencie może są wykluczone, ale dwie te opcje. Albo wy pójdziecie w coś nowego i naprawdę pokierujecie się tym, czego pragniecie, a nie to, co przeanalizujecie, a nie tym, co z analiz waszych będzie wynikać, albo właśnie inni poznają kogoś, bo tutaj jest też myśl o poznaniu kogoś, może kogoś dojrzałego. Rada dla Was na kwiecień. Sześć mieczy. I teraz się kłania ta karta, która mówi tak, tak, musisz coś zostawić, żeby iść w nowe. Bo karta Słońca to już jest bardzo fajna po karcie wieży, ale przez ten etap trzeba przejść. Karta wieży to jest 16. karta, a Słońce to jest 19. karta Wielkich Arkan. Więc ta szóstka mieczy, która mówi zostaw to. Zostaw to już za sobą. Idź do przodu, patrz do przodu. To ci przyniesie rozwój, to ci przyniesie prestiż, to ci przyniesie stanowisko. Może zapanujesz nad swoim życiem, ale musisz zaryzykować. Nowa droga życia przed tobą, ale coś za coś. No, nikt nie obiecuje, że ta droga będzie, że dywan czerwony ci rozłożą. Na początku mogą być fale takie, bo w szóstce mieczy są takie fale na początku bardzo burzliwe. Dopiero potem jest spokojna woda. Tego Wam życzę. Popłynięcia w dobrym kierunku. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. No, życzę zdrowia wszystkim i pozdrawiam.